No i witam w czwartek z trzecim odcinkiem Ślubu od pierwszego wejrzenia osiem. Zgodnie z zapowiedzią, jakby nie było, odcinek zaczął się życzeniami, które składała mama Patryka synkowi w dniu ślubu. Widać, że rodzice dobrze mu życzą, a on ma ewidentny problem z uczuciami, bo nawet podczas tych życzeń czuł się niezręcznie i chciał to jak najszybciej zakończyć. Patryk wyznał też, że w poprzednich związkach się nie angażował, sam nie wie dlaczego, a tutaj już chciałby się zaangażować. Tylko ciekawe, czy to się tak da na zawołanie. Patryk jeszcze przed wejściem na salę, gdzie już czekały obie rodziny i pani burmistrz, stwierdził, że nie wie po co on w ogóle to robi i trochę chciał uciec, ale stwierdził, że jak ucieknie, to później będzie żałował i dotarł na salę. Pani burmistrz wyznała, że rodzina Patryka zastanawiała się, czy nie ucieknie. Przemo od rana w dniu ślubu dosyć mocno się stresował, a siostra z partnerką i świadek byli przy nim, żeby go wspierać i starać się go dowieść na miejsce ślubu w jednym kawałku. Przemo martwił się, że to będzie jego najdłuższa pierwsza randka w życiu i sam nie wie, jaki będzie jej przebieg. Poza ślubem, bo o tym wiedział, wiadomo, przed wejściem golnął sobie coś na odwagę i wszedł witany oklaskami na salę, gdzie już czekała rodzina Justyny, a jej mama zagadywała jego rodziców. Jednak dla Przema strach i stres dawały się we znaki. Maciek jako jedyny pan młody, zupełnie się nie stresował, tak przynajmniej twierdził, śmieszkował i zabawiał swojego świadka w hotelowym pokoju. Dowód wrzucił do marynarki, więc można powiedzieć, że był już gotowy. Świadek pomógł mu zawiązać sznurówki, bo Maciej, wielbiciel wąskich spodni garniturowych, nie mógł się w swoich nawet schylić. Świadek zapewnił też, że z twarzy Maćka czyta jak z książki i od razu zobaczy, czy mu się wybrana małżonka spodobała, ale nawet jak mu się nie spodoba, to i tak dla Macieja najważniejsze będzie jej wnętrze. Maciej dojechał do Ogrodzieńca już lekko zestresowany, zawierając znajomość z siostrą panny młodej, która wyznała, że jest tą ładniejszą. Tym wyznaniem tak go rozbawiła, że aż się mało nie udusił ze śmiechu. Niestety później dopadł go stres, do tego stopnia, że wydawało mu się, że czas nie idzie do przodu, tylko się cofa, a on z trudnością łapał kolejne oddechy. Justyna, która określała siebie jako bardzo samodzielną, wyznała, że jej tata jest byłym wojskowym, a duża część rodziny i znajomych to też właśnie wojskowi, także ona jest przyzwyczajona do krótkich, prostych komend, bez zbędnego gadania czy dumania, i jest zadaniowcem, także suknię wyprasowała sama, welon wzięła, bo wszystkie panny młode, którym się udało, miały welon na ślubie. Nawet nie wiedziałam o takiej statystyce, ale widać, że Justyna miała już obliczone powodzenie tego eksperymentu. W samochodzie trochę jej się spać chciało, więc planowała nawet się kimnąć przed własnym ślubem i dopiero widząc plecy Przemka złapał ją stres i jak wyznała uderzenie gorąca. Oboje nie dawali po sobie poznać, czy się sobie spodobali, czy wręcz przeciwnie. Justyna nie próbowała nawiązać z Przemkiem kontaktu wzrokowego, podała mu jedynie rękę i patrzyła prosto na panią burmistrz, co trochę przerażało Przemka. Okazało się jednak, że była zawstydzona, bo Przemek okazał się być stuprocentowo jej wizualnym typem mężczyzny, co ją samą zaskoczyło, bo nie wspominała o tym ekspertom. Mnie natomiast zaskoczyło, że ponownie powiedziano głośno nazwiska uczestników, którym w ostatnim sezonie zostały przecież wypikane, czyli znowu się nie ukrywamy. Przemek podczas przysięgi zapewnił Justynę, że będzie dobrze, a ona odpowiedziała, że wie i tutaj wyraźnie nawiązała się między nimi cienka nić porozumienia. Przy podpisywaniu aktu rozwiązały im się już języki, rozmawiali o wieku, o tym skąd są, i Przemo stwierdził, że Justyna to cudowna dziewczyna i na razie jest super, aczkolwiek w zwiastunie widać było, że mówił, że łatwiej mu będzie wymienić co było nie tak niż co było spoko, także czekamy z niecierpliwością na ich wesele. Młodsza Marta w asyście taty i świadkowej jechała na ślub recytując maksymę króla Juliana, że trzeba robić wszystko szybko, zanim dotrze do nas, że to bez sensu. Siedząc w samochodzie wyznała, że czuje lekkość w żołądku, jakby spadała i że pewnie będzie po niej widać, czy pan młody jej się spodoba, bo nie potrafi ukrywać emocji. Marta idąc w stronę pana młodego, którym okazał się być Maciej, wyznała, że trochę ugięły się pod nią nogi, ale zauważyła, że Maciej jest wysoki i ma dobrze skrojony garnitur. Pocałowali się w policzek na przywitanie, ale Maciej był tak zestresowany, że jak wyznał nie był w stanie skupić się na Marcie. Ona wydawała się być dużo mniej zestresowana i generalnie weselsza niż podczas wcześniejszych nagrywek. Nawet zagadała do Maćka pytając, czy się stresuje i przez cały czas pozostawała uśmiechnięta. U Macieja stres był tak duży, że robił cały czas dziwne miny, jakby się z czegoś śmiał i nie był w stanie nawet powtarzać słów za panią burmistrz. Marta, znawczyni tematu, zapytała się go nawet, czy coś palił przed ceremonią. Kiedy Marta składała przysięgę, Maciej zachowywał się, jakby miał jakiś epizod psychotyczny, dziwnie mrugał, zataczał koła głową, nie wiadomo było, czy nie trzeba będzie zaraz wzywać tam jakiegoś egzorcysty. Marta starała się zachować powagę i dobry humor, ale było coraz ciężej. Finalnie udało im się wymienić obrączki i dobrnąć do końca uroczystości.
Nie pokazano fragmentu dotyczącego nazwiska i dzieci zrodzonych z małżeństwa, nie wiedzieć dlaczego. Pani burmistrz życzyła im szampańskiej zabawy i dużo uśmiechu, którego pan Maciej dał im tego dnia aż zanadto. Dopiero przy podpisaniu aktu mieli chwilę, żeby porozmawiać o odległości pomiędzy Szczecinem a Katowicami, a także różnicą wieku. Maciej wyznał, że jest strzelcem, a Marta stwierdziła, że w takim razie strzelił ją sobie. Poczucie humoru mają podobne, zresztą w zwiastunie kolejnego odcinka widać było, że świetnie się ze sobą bawili na weselu. Marta z Bielska bardzo długo układała suknię ślubną w samochodzie, w dodatku stresowało ją spóźnienie na własny ślub i fakt, że jej goście musieli na nią czekać. Marta nie mogła się już doczekać spotkania z mężem wybranym jej przez ekspertów i jak przyznała, prawie biegła w stronę pani burmistrz i pleców Patryka. Jeszcze zanim doszła jej mama zastanawiała się, czy aby Patryk nie będzie od Marty niższy i tutaj chyba faktycznie coś jest na rzeczy. Aczkolwiek oboje się sobie spodobali, jednak wspólny nos zrobił robotę. W sumie nawet są trochę podobni wizualnie, co dobrze wróży. Ponadto ładnie się do siebie uśmiechali i nie bali się spoglądać w swoją stronę. Zanim jednak doszło do ślubu, pani burmistrz, patrząc na datę urodzin, kazała gościom odśpiewać Patrykowi sto lat z okazji urodzin, który miał kilka dni wcześniej. Patryk oczywiście się speszył. Oboje wyznali, że spodobali się sobie, ale na ulicy nie zwróciliby na siebie uwagi. Patryk nigdy nie spotykał się z blondynką, ale jak wcześniej wspomniałam, poza kolorem włosów oboje byli wizualnie do siebie bardzo podobni, co zazwyczaj dobrze wróży, a w zwiastunie widać było, że sami to zresztą zauważą już na weselu. Ogólnie muszę się zgodzić z komentującymi poprzedni film, że faktycznie dobór par w tym sezonie zaskakująco udany, mając te sześć osób lepiej tego nie dało się skomponować i faktycznie widać, czym kierowali się eksperci przy wyborze, typu dopierając Martę z Katowic z Przemkiem, albo Patrykiem byłby problem, bo obaj są małomówni i wycofani, a znowu Justyna z Maciejem na przykład totalnie by się nie dogadała, mam takie wrażenie. Także wybór na razie dobry, ale jak to się skończy, to i tak zależy tylko od tego, czy oni się faktycznie sobie spodobają i będzie im na tyle zależeć na sobie, żeby o to powalczyć. Tak czy inaczej dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o wyborach ekspertów i jak myślicie, która z par ma według was szansę na przetrwanie. Miłego czwartku i bye bye.